GRYtycznym okiem. Graj, słuchaj, odkrywaj.
Seria Gothic to skarb narodowy dla wielu polskich graczy. Nietypowy klimat i fabuła, polski dubbing i nostalgia spowodowana tym, że wielu polskich graczy była młoda i dopiero zaczynała swoją przygodę z cyfrowym światem. Pokazuje to też ogromna społeczność fanów, która przyczyniła się do długotrwałej popularności gry, tworząc mniejsze projekty czy wielkie kolosy, takie jak chociażby polskie Kroniki Myrtany. Wydany w dwa tysiące pierwszym roku przez niemieckie studio Piranha Bytes zrewolucjonizował gatunek gier R P G, wprowadzając unikalne podejście do otwartego świata, interakcji z bohaterami niezależnymi oraz imersji. Zapraszam Was do materiału, dlaczego uważam Gothica jeden za jednego z najważniejszych gier R P G w historii oraz jakie poszczególne, według mnie, aspekty na to wpłynęły. W grze wcielamy się z góry ustalonego bohatera, jakim jest Bezimienny. Twórcy od początku chcieli stworzyć spójną historię osadzoną w specyficznym świecie, gdzie silnie rozwinięta fabuła była ważniejsza niż personalizacja. Dodatkowo w czasie tworzenia gry technologie nie pozwalały na tak zaawansowaną personalizację postaci, jaką znamy chociażby z nowszych gier, takich jak Baldur's Gate trzy. Gothic jeden wprowadził w pełni otwarty świat, który nie był podzielony na instancje. Oznacza to, że gracz mógł swobodnie eksplorować każdą część świata bez ograniczeń, co na tamte czasy były całkiem przełomowe. Powiedziałem bez ograniczeń, nie? Jest to prawda do momentu, aż nie trafimy na coś, co dla większości graczy jest po prostu elementem fabularnym, ale prawda jest znacznie większa. Mowa tutaj o magicznej barierze. Jest ona sprytnym rozwiązaniem, a dzięki niej udało się obejść kilka problemów technologicznych z tamtych lat. Bariera naturalnie ograniczała rozmiar mapy, co zmniejszało ilość zasobów do renderowania, takie jak liczbę tekstur, modeli i tak dalej. Dodatkowo pod optymalizację zasobów wchodziły animacje, sztuczna inteligencja czy fizyka obiektów. Dla starszych komputerów z tamtego okresu oznaczało to mniejsze obciążenie i płynniejszą rozgrywkę. Wróćmy jeszcze na chwilę do otwartości świata. Wiele gier stosuje system skalowania się przeciwników do levelu naszej postaci. Kluczową cechą Gothica był brak tej mechaniki. Potężniejsi przeciwnicy czy potwory nie czekają na to, aż nasza postać stanie się silniejsza. Wręcz przeciwnie, są obecne na mapie i tylko czekają, aż nowy gracz zabłądzi gdzieś przypadkiem w lesie. Gra, jak na tamte czasy, posiadała także całkiem dobrą iluzję żyjącego świata. N P C wykonywały swoje codzienne rutyny, pracowały, jadły, spały i tak dalej. Wybory, jakie gracz podejmował, również miały wpływ na to, jak różne frakcje oraz postacie będą nas traktowały. System frakcji w Gothicu mocno wyróżniał go spośród innych gier R P G. Każda z nich miała unikalne cele, moralność, a nawet filozofię, a dołączenie do jednej z nich wpływało na rozwój fabuły oraz na to, jak bohater był przez resztę postaci niezależnych postrzegany. Chociaż wątek główny był jasno określony, właśnie możliwość podjęcia decyzji, do jakiego obozu chcemy się przyłączyć, dawał dużą swobodę w tej nieliniowej fabule.
Nawet jeśli delikatnie, zmieniała ona ten przebieg, otwierała inne ścieżki misji i jej różnorodne zakończenia. Takie podejście wzbogacało rozgrywkę na tyle, że Gothic był grą, która umożliwiało wielokrotne przechodzenie na różne sposoby, dołączając do innych obozów. Zamiast tradycyjnych klas postaci, gracz rozwijał swoją postać poprzez naukę umiejętności. I to nie byle jak. Jeśli chcieliśmy zdobyć więcej siły albo zręczności, musieliśmy najpierw znaleźć jakiegoś N P C, który stanie się naszym nauczycielem, co pozwalało na większą elastyczność w wyborze stylu, jaki nam pasuje. Dawało to grze realistyczny charakter, nie można było nauczyć się wszystkiego samodzielnie, a trzeba było znaleźć do tego jakiegoś mentora. Rozwój postaci był również ściśle związany z progresją w grze. Początkowo nasz bezimienny bohater jest słaby, a każda nowa umiejętność, czy punkt wydany w siłę, czy zręczność daje nam rzeczywiste poczucie rozwoju. Warto też wspomnieć o unikalnym, ale i wymagającym systemie walki. Był on trudny, ale satysfakcjonujący. Oparty na kombinacjach klawiszy, wymagał od gracza większej precyzji, odpowiedniego timingu oraz taktyki. Nie była to gra, gdzie po prostu można było klikać losowe przyciski. Każda walka, a zwłaszcza na początku, gdy postać była na strzała, wymagała przemyślanej strategii. Mimo swojej koślawości, był w gruncie rzeczy dobrze zaprojektowany. Opierał się on na faktycznych umiejętnościach gracza, a nie wyłącznie na statystykach czy elementach losowości, jak chociażby w Gothicu dwa. Głównym powodem, dlaczego go doceniam, jest faktyczne poczucie wyzwania i poczucie tej faktycznej trudności, bez ciągnięcia gracza za rączkę. Warto również wspomnieć, że Gothic odznaczał się mroczną, skąpaną w ciemniejszych barwach światem, pełnym brutalności, daleką od baśniowych klimatów, które w tamtych czasach też często można było doświadczyć w grach. Historia toczyła się w kolonii karnej, gdzie walka o przetrwanie była codziennością, a większość skazańców miała swoje ukryte motywy. Fabuła podejmowała trudne tematy, takie jak chociażby władza, bunt, manipulacja oraz przemoc. Nie można też zapomnieć, że postacie, które spotykamy w grze, są dobrze napisane, cechują się one głęboką osobowością, różnorodnością charakterów i podejściem życia. Takie osobistości jak Diego, Lares czy Gomez to postacie, które kierują się różnymi motywacjami, co wpływa na ich decyzje i relacje z bohaterem. Postacie, takie jak chociażby główny bohater, czy Diego, Gomez i Milten, stały się ikonami w świecie gier, co pokazuje, jak bardzo zapadły one w pamięci graczy. Dialogi przeprowadzane z postaciami są banalnie proste, ale bardzo charakterne, co daje nam iluzję, że postacie wydają się wręcz autentyczne. A wszystko to okraszone świetnym polskim dubbingiem i szczerze powiem, nie wiem, czy Gothic zyskałby taką sławę i pozycję kultowej gry, gdyby właśnie nie polska lokalizacja. Jacek Mikołajczak, który podkładał głos Bezimiennemu, Tomasz Marzecki, który podkładał gra- głos między innymi Xardasowi, Jacek Kopczyński, który podkłada głos między innymi Lee, Adam Bauman, między innymi Diego i Laresowi, czy chociażby Przemysław Nikiel, który podkłada głos Torusowi.
I mamy tutaj masę innych aktorów, których po prostu nie wymieniłem. Polska wersja zachowała nieco ironiczny, ale i mroczny humor oryginału, ale dostosowała go do polskich realiów, co ułatwiło graczom imersję. Na sam koniec postanowiłem zostawić coś w bonusie, a jest to scena moderska. Pomimo upływu lat jest ona nadal niezwykle aktywna i odgrywa kluczową rolę w utrzymywaniu żywotności gry. Fani od lat tworzą własne modyfikacje, jak ostatnio głośne, wspomniane przeze mnie wcześniej, polskie Archolos, Kroniki Myrtany, które przyciągają starych, ciągle spragnionych fanów do poznawania nowych przygód. Osobiście nie jestem wielkim fanem modów do Gothica i nawet wspomniane kroniki uważam, że są zwyczajnie mocno przyhypowane. Mimo że jestem pewnie w mniejszości osób, które tak uważają, w dalszym ciągu nie można przejść obok poświęconego czasu i włożonej ciężkiej pracy we wszystkie modyfikacje, które fani nam dostarczają. Gothic to nie jest tylko gra, a pewne doświadczenie, które w pewnym sensie ukształtowało i odcisnęło swój odcisk na cały gatunek gier R P G. Dziś, ponad dwie dekady po premierze, nadal stanowi to bardzo ważny punkt odniesienia w dyskusjach o najlepszych grach R P G w historii. A wy? Co uważacie o Gothicu? Jakie są wasze odczucia? Sekcja komentarzy jest dla was. A ja mam nadzieję, że widzimy się już w przyszłych materiałach. Cześć!